Ale już ta trasa to już jest mocno zjeżdżona przeze mnie, no. Każda wycieczka szkolna to była do Warszawy praktycznie. Ja to w podstawówce to ja chyba co roku ze dwa razy jeździłem do Warszawy.
O kurde. A ja to... Nie wiem, dwa razy chyba tylko. Raz w gimnazjum, raz w liceum.
U nas to jak wycieczka to do Warszawy. I zawsze później oczywiście był punkt stały wycieczek wszystkich, czyli McDonald's.
Tak.
I się brało Happy Meala z zabawką. Fajnie było, się jadło te chipsy w autobusie, żelki, słodycze, cola. Najfajniejsza część wycieczki to była jazda autobusem.
Tak.
Takie jaja zawsze były w tym autobusie.
I can't believe the night lay waste to all we'd given. But honestly, you've gotta know that this ain't living. But we could run from Elysium and let it burn, let it burn. You've gotta know that nothing lasts forever.
Kurde, widziałeś te domki?
Co?
Widziałeś te domki po lewej stronie?
Nie.
Milion takich samych domków było, aż normalnie dziwnie to wyglądało.
A, osiedle całe takie.
Identyczne, nawet każdy taką samą elewację miał.
No to tak teraz robią właśnie. Jak wyjeżdżałem z tego Gdańska, to identycznie tak było, że na wylocie calutkie takie osiedle, identyczne wszystkie.
Jak ci ludzie do domu trafiają?
Nie wiem.
Jak ten szpital teraz tam namierzyć, to ja nie wiem.
Się zatrzymać trzeba.
Tylko gdzie się zatrzymamy?
Tutaj na przykład.
Tu? Co, wyszukiwarka coś jest?
No. Ty, niby gdzieś tam prowadzi.
<laughs> Ciekawe.
Jedziemy? 5 kilometrów jest.
Ale ten, może sprawdzić skóry mapą, czy nie?
Dobra, przejedziemy się. Zofiówka, to jest to.
O, no to fiuska.
Sanatorium Zofiówka, no to jedziemy. O, jest.
<laughs>
Fajnie.
A nie. Znowu teren.
O, ale tutaj to jest nic. Jest szpital. Ludzie jacyś są.
To niedobrze, że ludzie są.
ASG jest jakieś. Sorry panowie, w tym budynku to działacie coś teraz, czy... Nie, bo szkoda kasku, co?
W tym budynku tak, w tamtym na końcu nie.
A w tym tutaj dużym tak.
W tym dużym tutaj na całym obiekcie. Jeszcze gdzieś, nie w tej chwili nie, ale będziemy zaczynać za
A teraz ktoś tam jeszcze biega, czy...
Ale to dosłownie za 3 minuty zaczynamy, już
jakieś 5 minut.
A, bo chcieliśmy tak na 10 minutek wejść i obejrzeć sobie.
rozbiegamy.
To możemy zrobić przerwę na 10 minut.
Dobra,
O, dzięki
Tylko
10 minut.
wielkie.
poinformujcie,
Tylko jak będziecie wychodzić, to krzyknijcie.
Tak, wyjdziemy i krzykniemy.
najlepiej mnie,
My tak na szybko obskoczymy, bo tak...
Dobra, żaden problem.
Dobra, dzięki. Tylko Bóg może mnie sądzić.
Still watching.
Ale co, dalej gdzieś bierzecie?
Chcemy na górę Kalwarię pojechać, tam opuszczony ośrodek wojskowy.
Kiedyś swojego czasu miałem Cruisera.
O, to jest dopiero fajny sprzęcior.
No 600 miałem.
No. Wygodny, co?
Kurwa, siedziało się na tym jak...
Jak na kanapie.
No.
Ten, co ja mam, to jest przede wszystkim za mały trochę, bo to jest 500, nie?
Dobra.
Ale kiedyś z czasem coś się kupi większego.
Nie no, 1-1 przynajmniej.
O, 1.1 to już przy duże. 600 bym chciał jakąś po prostu.
600?
No, jest taka wystarczająca do jeżdżenia. Jakiś bandit, fazer.
Wiecie, ja to lubię, mówię. Superek jakiś taki fajny. Mój ojciec Goldwinga.
Żeby był... A, nie, to już jest za duży kloc dla mnie.
Zajebiście kurwa.
Goldwing, ale zajebisty jest.
Ale wiesz, ale mój tata to ma masę, nie?
No.
Więc jak siądzie, to jak w samochodzie.
Pasuje do niego. Patrz, jakie pustynie fajne.
Ciotka z kuniem. O.
Ale fajnie ty tam na środku zobacz.
No. Po prawo też, tam jakieś ten. Pogłębiania może, pogłębiają.
O, Sandomierz. Można do ojca Mateusza jechać.
Można. Ale tam nas zabiją i okradną.
Ty no i mi, że... <laughs> Ale pokazuje mi, że na środku ronda jest Góra Kalwaria.
No. Ty, tu po prawo jest jakieś.
Tak? A, no jest.
Tak. Armaty jakieś. Tam coś jeszcze jest?
Jest, ty, jest. Rudy stoi. Bo oni tutaj gdzieś te wlety zostawili. Ty 55 to wyciągnie. No i to serio lekko chodzi. Tutaj to wszystko pływa.
To oryginalny ten.
No to normalnie w Polsce było produkowane. Fabryka samochodów ciężarowych w Lublinie, czyli normalnie to jest starsza wersja Lublina.
Ty majster? Po co mu taki wirnik? To jest... Kurde, on w wodzie może się poruszać? Chodź tu. Zobacz. I taki kloc, ale tylko 6 ton waży. Pa i w kałacha jest uzbrojony. I co, i gdzie teraz jedziemy? Moto opinię trzeba przejrzeć, co?
A ciekawe, czy prawdziwy Rudy, czy wszystkie się nazywają Rudy.
Myśli pani, że to prawdziwy rudy?
Zastanawiałam się.
Trochę rudy na nim jest.
Trochę rudy jest. Coś w okolicach, co warto zobaczyć jeszcze?
Nie wiemy, sami tu pierwszy raz jesteśmy, także rowerowo.
Cześć! My jedziemy do Czerska. Tam. Ruiny zamku są fajne.
O, może do Czerska pojedziemy?
Możemy wam pokazać mapkę. Zrobicie nam zdjęcie?
Oczywiście, że tak. Motory przestawić, czy?
Nie.
Mogą być.
Mogą być. Powiemy, że na motorach przyjechali.
Na rowerach nie uwierzę.
Jak to się nazywa? Gąsienica?
Gąsienica.
Ale zobaczcie, że taki ciężki metal to się ruszało, przechodziło, kurde, ale teraz taki podgumiony, raczej by się już nie ruszyło.
Nie, to ruski czołg, to zatankować i to pojedzie. Do zobaczenia.
When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs.
Jak tam dojechać do tego?
Ja nie wiem, gdzie to jest w ogóle.
Co?
Nie wiem, gdzie to jest. Na mapie to nie, nie ma?
No tam widać było, jak jechaliśmy. Dzień dobry. Tutaj jakiś parking jest, to jak do zamku jedziemy? Tutaj mamy...
Parking do zamku trzeba w dół zjechać.
Ale tędy, czy jak?
Nie, nie. W dół w ogóle, drogą.
Aha, czyli tutaj w prawo, tak?
Tak, ale w pół górki trzeba skręcić, z asfaltu zjechać w prawo.
Okej, dobrze, dziękuję bardzo.
Pół górki.
I remember you, you left my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you, you make me stronger. Can't go without it much longer. Remember.
Gdzie tutaj jest? To jest tam na górze przecież.
Co? Czyli tutaj w prawo chyba musieliśmy skręcić. Bo tam na górze to nie ma wjazdu. Kobieta mi powiedziała, że na dół musimy zjechać, jak chcemy do zamku.
When I close my
Gdzie ten zamek jest? On jest teraz za nami, ten zamek. Jak do niego dojechać? Ja to już kurwa nie wiem, no. Musimy tu chyba zawrócić, bo zobacz, on jest za nami teraz.
I hold on to you before the memory's gone. I remember you. You left my
Nie macie państwo pomysłu, jak tu wjechać do tego zamku? No ja nie wiem, zagrodzony jest tak, że nie da się od żadnej strony dojechać. Nie wiem, czy ja pieszo mam iść, czy co, czy przez te krzaki?
Nie wiem, czy przez ten kościół się nie przechodzi jakoś.
Przez kościół?
No tak,
No nie wiem, bo ja to już naprawdę nie mam pomysłu. Objechaliśmy to już tyle razy. Tutaj kolega jeszcze na takim czymś to on ma ciężko trochę. No i nie wiem, no to jedziemy chyba od strony kościoła teraz. Tutaj jest jakiś wyjazd tam. Jest, także można spokojnie, ale my to już nie będziemy zawracać, tylko sobie pojedziemy naokoło po prostu.
Zaatakujemy tędy, zobaczymy.
No nic, to szukamy dalej jak tak. Powodzenia. Przepraszam bardzo panowie, jak do tego zamku dojechać? I od strony kościoła jakoś, czy? Aha, to dziękujemy bardzo. Przez kościół trzeba przejechać.
Let this be another knot to tie around my bed at night. I know I've lost the fight to erase your face, my mind.
A my tu też bilety kupowaliśmy, tylko po kamerkę się wróciliśmy. Pokaż ten bilet, majster.
Tak? No to pan mówi, że pan kupował, to zapraszam.
Nie, tak chciałem wyjaśnić tak na spokojnie, nie? Ja rozumiem.
Awake, I lie here staring up beyond the sky. Oh,
Się wpiszemy oczywiście jeszcze do kroniki.
oh.
O, jest wejście na samą górę.
A na tamtą wieżę jeszcze wejdziemy, nie? Jeśli można. Tamto jest zamknięte. I jeszcze tutaj. Damy radę jakoś? Damy.
It took a whole lot of energy to get back on my feet. Spent too long on the ground, the world will pull you down.
Fajna miejscówka, nie?
No tutaj to super jest. Tylko że płatne, kurde. Kierunek wyłącz.
To ja wiem, no czego uczysz, no.
To ja wiem, no ale czego uczysz? Czego uczysz?
Ho, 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 ho. Zobacz, jaki groźny, widzisz? Gościa?
No widzę właśnie.
<laughs>
Właśnie widzę.
Ale ogonem merda. Mało mnie nie zeżarł w tym samochodzie.
Haha.
Dawaj wróg. Dawaj, dawaj, jeszcze raz. A wejdź do strzału jeszcze. Ale ci to pokażę później, jakie to jest zajebiste.
Poszedł na lewo od razu.
Ja też. <laughs> A ty tam uważaj, majster. A ty jesteś za mną. A BM on prosto na mnie wjeżdżał.
O, patrz jaka nysa. Widziałeś, kurwa?
Ej, ładna, ładna, ładna.
No zajebista, odmalował se ktoś. Szkoda, że jeszcze napisu milicja nie zrobił, bo by było fajne.
Ta, mrówka.
Dzięki.
Czyli stoją.
No, tutaj za dużych żniw to oni nie mają.
Chyba nie, chyba już nic nie zatrzymają.
Każdy się ostrzega. O, mierzy. Mogłeś mu tu, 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 tu zrobić.
Przecież.
I na jednym kole od razu i spierdalasz.
Tablicę tylko ręką zakryć.
Jakbyś na jedno koło poszedł, to już by nie było widać tablicy.
Te uszy to widać później wcześniej.
Dobra.
<laughs> Bo to ty.
Dobra.
Koniecznie.
To ja spadam jak tak już. To na razie.